No, kochani, już lecimy. Jesteśmy w bardzo malutkim tutaj takim, jakby to powiedzieć, no, statku powietrznym, tak, dziękuję.
Statku powietrznym.
Za mną jest Michał, proszę bardzo, tutaj nie wiem, czy go widać, czy nie widać, ale to jest Michał, właśnie to jest Michał. No i ten świat dookoła jest taki malutki, o widzicie? Taki malutki, malutki świat, a my sobie lecimy, wiecie czym? Szybowcem. Proszę bardzo, znak na to, że lecimy. Widzicie tutaj to śmigiełko, takie, takie coś? No. Ja nie steruję, bo tutaj nie chcę nikomu nic psuć. Ale mam wytrawnego y, prawie, y, jak to się mówi, tre, trenera, trenera, tak. Ty polecimy sobie. Michał, e, teraz lecimy w kółko, żeby łapać wiatr i się wznosić jeszcze?
Słucham. No, pod chmurkę chcę podlecieć.
Czy już? Aha.
Może będzie jakieś noszenie.
A, może będzie. No, to
O, coś. O, jest jakieś noszonko. Spróbujemy wykorzystać. Bardzo delikatne, ale jednak coś jest.
to jest noszonko, widzisz, nas tak tutaj znosi, że tak powiem.
No.
Znosi, znosi, o widzicie, jak tak krzywo sobie lecimy. Najlepsze będzie lądowanie w tym wszystkim, bo, bo latanie to już zaliczyliśmy.
<laughs> Czyli latanie, o już okej, latanie zaliczyliśmy, dobra, to do lądowania.
Tak, te, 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 nie no, gdybyśmy lecieli do jakiegoś celu, to by było ciekawe, nie?
Nie no, samo doświadczenie latania jest ciekawe dla mnie.
Ale to są, wiecie co to jest? To są żuławy. Takie gładkie żuławy. O, widzicie sobie, o, żuławy takie. A teraz odwrócę i zobaczycie, jak ja wyglądam. No nie, no nie, no. I sobie lecimy. O, my się cały czas pod kątem lecimy tak jakoś dziwnie.
No to kręcimy w kółko.
Tak, kręcimy w kółko, widzicie jak tutaj, o, widzicie? To, to, to ten wskaźnik pokazuje tutaj kierunek, no. To jest główne, główne urządzenie takie dla, dla, dla kierowcy. To jest właśnie to śmig, to tutaj ten wskaźnik, o właśnie, on widzi, co się dzieje, tak, gdzieś pod. Wszystkie inne to tam nieważne.
<laughs>
No tak, to jest, to jest ta, ta wstążeczka taka, taka, widzicie? O, widzisz? Teraz widać, lecimy tak, prosto, za chwilę będziemy w lewo, wiatr wieje, tak. Wszystko wiadomo, no. I tak to już wygląda. Zapraszamy na lądowanie za chwilę.